Hello?
Te projekty odbywają się dwa razy w roku, raz w Polsce, a raz w Niemczech. Cała współpraca właściwie opiera się na partnerskiej umowie powiatów Kwidzyna i Osterholz na zasadzie integracji młodzieży, porównywania kultur, nawiązywania kontaktów i uczenia się wspólnej pracy. Projekty są przygotowywane przez dane kraje. Jeśli projekt ma miejsce w Niemczech, no to strona niemiecka przygotowuje. Zajęcia odbywają się w ośrodku szkoleniowym Bredbeck. Natomiast jeśli spotkanie odbywa się w Polsce, to przygotowuję ja wraz z uczniami naszej szkoły, z uczniami drugiego liceum oraz przy współpracy Starostwa Powiatowego w Kwidzynie. Oba projekty są finansowane w większości przez Polsko-Niemiecką Współpracę Młodzieży, która ma swoją siedzibę w Warszawie i w Poczdamie. Czwarty projekt, który ma teraz miejsce, jest projektem, można powiedzieć, artystycznym. Jest to projekt fotograficzny. Tworzymy wystawę w dużych formatach, na których są zdjęcia naszych uczestników.
Hello?
We have been in a hotel and we made a project about what would happen if we would come to an no man's land on an island and without all the things we normally use every day, and we thought about how we could replace them.
Ich finde dieses Projekt zwischen einer polnischen Schule und einer deutschen Schule sehr gut und sehr sinnvoll. Wir machen das jetzt seit einigen Jahren. Viele deutsche Schüler kennen Polen nicht gut, manche gar nicht. Und es ist sehr sinnvoll, dass sie eine polnische Schule kennenlernen, polnische Jugendliche kennenlernen, sich austauschen.
Because you were still
The cards, moving the cards, and I was just like, you need 3 more seconds. So I was being good to you, and you say I'm not fair.
Hello?
After these few days, I think we can say that the cooperation between us German and the Polands are very fastened. It were a very nice project, and I think my English gets much better, and that's from the Poland people too. Yeah, and they were really nice, and I think we worked well together.
Hello?
Generalnie dogadywaliśmy się dobrze, jak co roku współpraca przebiegała w porządku. Nie było żadnych większych problemów w komunikacji pomiędzy Polakami a Niemcami, pomimo oczywistych różnic językowych.
Also ich denke auch, dass diese Austausche ganz wichtig sind für den internationalen Kontakt.
And yeah, I think that's also really important for my formal life. Okay, not formal life, is it? For my future. Sorry. <laughs>
Sie besuchen sich gegenseitig und lernen einen Teil der Kultur des anderen Landes kennen.
I think we had a really great time and we came to know each other better, and I'm surprised in a positive way because the Polish students are all very kind and their families too.
Jeżeli chodzi o różnice kulturowe, to właściwie muszę powiedzieć, że tak naprawdę uczniowie niemieccy są do nas strasznie podobni. I tak naprawdę ja już uczestniczę teraz w trzecim projekcie i nie zauważam tak naprawdę dużych różnic pomiędzy sposobem myślenia czy sposobem zachowania się niemieckich uczniów a uczniów polskich. Jedyne różnice wynikają z takich typowych rzeczy kulturowych. No wiadomo, jemy różne jedzenie, mówimy różnymi językami, ale tak naprawdę pokolenie, z jakiego pochodzimy i sposób, w jaki myślimy i wszystko jest właściwie takie samo.
We met people in the first view we got nothing in common with, but when we came to know them better, we recognized that we can be friends with them and we really want to stay in contact with them, and they come to us before our summer holiday, so we all will meet again.
Myślę, że bardzo dużo uczniów korzysta z tych spotkań. Wszyscy uczniowie utrzymują kontakty ze znajomymi z Niemiec. Z tego co wiem, to kontaktują się na Facebooku, piszą e-maile <laughs> i chętnie chcieliby się ponownie spotkać. I myślę, że mają takie możliwości, żeby się ponownie spotkać. Jeden z naszych uczniów nawet po skończeniu szkoły chciał studiować w Niemczech i tak też mu się to udało. Aktualnie studiuje w Niemczech i cały czas utrzymuje kontakty ze swoimi kolegami z Osterholz, więc myślę, że jest to dla nich w jakiś sposób nagroda za ich pracę włożoną w to.
Unsere Schule hat auch noch Kontakte zu anderen Ländern. Darüber, dass sie hier intensiv mit den Kindern zusammenarbeiten und auch einen Vergleich haben zu den verschiedenen Systemen, Schulsystemen, ist es für die Schüler auch nochmal ein Blick über den Tellerrand und auch eine gute Möglichkeit, sich selbst zu sehen und zu reflektieren. Deswegen finde ich das eine ganz tolle Sache, dass dieser Austausch stattfindet und hoffe, dass er auch noch ganz lange weiter stattfinden wird.
Ja już jestem na takim projekcie po raz trzeci i tak naprawdę teraz, kiedy jestem trzeci raz, to jest dla mnie tylko przygoda. Ale kiedy byłem po raz pierwszy, miałem tak naprawdę pierwszy raz w życiu kontakt z osobami z innego kraju, żeby móc z nimi porozmawiać normalnie, tak swobodnie, na różne tematy, tak naprawdę wiele tematów, jak z rówieśnikami i muszę przyznać, że tak, no zmienia to światopogląd. W taki sposób, że po prostu człowiek sobie uświadamia, że młodzież na całym świecie tak naprawdę jest taka sama. Że nie wynika to z narodowości czy z jakichś tam kwestii pochodzeniowych, tylko po prostu wszędzie tak naprawdę zachowujemy się tak samo. Czy żyjemy w tym kraju, czy żyjemy w innym kraju, czy mamy takie warunki, czy mamy takie warunki. Jesteśmy tacy sami i właściwie mamy to samo w głowach.